Siemanko ludziska, z tej strony Tagard, wesołych świąt, witajcie stalkerzy, słuchajcie, mamy kolejny patch, który, no możecie sobie przeczytać oczywiście, co ten patch zmienia, jeszcze więcej naprawionych błędów. Wiele osób na streamie na Twitch TV Tagard i tutaj na YouTubie mówiło, że ma fatal errory, też zostały zaadresowane, zajrzyjcie tam, kolejna łatka, żeby usprawnić naszą świąteczną przygodę ze Stalkerem, a ja testowałem kilka modów, modyfikacji, żeby właśnie uprzyjemnić sobie moją grę. Jeśli chodzi o pewne kategorie modyfikacji, to dla mnie jest bardzo ważne, żeby było łatwe do zainstalowania, <laughs> do przeinstalowania, kiedy wleci duży kolejny patch i będziemy musieli instalować mody na nowo, które są aktualizowane na bieżąco, czyli dosłownie parę godzin po tym, jak wchodzi jakaś aktualizacja do gry, te modyfikacje zazwyczaj dostają duży update i są najbardziej popularne. No i oczywiście jeśli chodzi o zmianę rozgrywki, to tutaj bardziej mierzę w ten survivalowy aspekt. Na przykład jedzenie nie leczy, bandaże nie leczą, tylko powstrzymują krwawienie i również przeciwnicy są dużo, dużo bardziej wymagający, aczkolwiek my też jesteśmy bardziej śmiercionośni. Także zbalansowanie tej rozgrywki, żeby była ona bardziej imersyjna, bardziej survivalowa, żeby po prostu zagłębić się, lepiej zanurzyć w tej atmosferze Stalkera. Gotowi? No to zaczynamy. W pierwszej kolejności szybka wzmianka, jak instalować mody. Tak jak powiedziałem, te moje, które wybieram, są bardzo łatwe do instalacji zwyczajnie. Pobieracie plik, rozpakowujecie go i tam jest jeden plik, który wrzucacie w folder tilda mods, który musi być w waszym folderze ze Stalkerem. Także jeśli macie po prostu to na Steamie, będzie to Steam Library, na którymkolwiek dysku macie to zainstalowane. Później wchodzimy w Common i już powinniśmy widzieć Steam Apps Commons, czyli dysk twardy, Steam Library, Steam Apps Common i macie tutaj Stalker Cień Czarnobyla, właściwie Serce Czarnobyla, Stalker 2 Content i dalej Packs. Tu będzie dużo plików. Jeśli nie macie folderu tilda mods, stwórzcie ten folder i w ten folder będziemy wrzucać wszystkie instalacje. Każdy poważny mod na stronie Nexus, która jest chyba najbardziej popularną stroną, jeśli chodzi o społeczność moderską. Modyfikacje tam są dostępne do różnych gier. Będziecie musieli stworzyć tam konto, Polecam właśnie tę stronę i tam są przetestowane mody, skanowane antywirusami i tak dalej i możecie zobaczyć popularne mody i tak dalej, i tak dalej. Także serdecznie polecam Nexusa. Jeśli chcecie pełną listę modyfikacji, jest ona zawarta w opisie tego filmu. Wystarczy kliknąć na link, pobrać to. Postaram się też wrzucić mój folder modów, ale najlepiej zainstalować sobie te modyfikacje, które chcecie, ponieważ umówmy się, modów jest cała masa. Ludzie mają po 50 modów już poinstalowanych, które po prostu zmieniają im grę tak, jak oni chcą. Ja chcę przejść Stalkera z tą dodatkową imersją tylko i wyłącznie, żeby usprawnić sobie rozgrywkę i żeby nie rozmydlić jej za bardzo. Ale niektórzy mają nawet problem z performance, czyli żeby grę uruchomić albo żeby chodziła poprawnie na ich sprzętach. I tutaj wchodzi bardzo popularny i zupdate'owany również w dniu tego dużego patcha, zwyczajnie Optimized Tweaks S.2, czyli wersja druga. Dużo osób mi mówiło, że korzystają z tego, lepiej im gra chodzi, także jeśli macie jakieś statery, optymalizacyjne rzeczy, to zdecydowanie warto, polecam tego moda. I słuchajcie, tutaj główne mięcho, jeśli chodzi właśnie o tę modyfikację, którą ja używam. Jest masa malutkich modów, które na przykład no, małe rzeczy zmieniają. Ja korzystam z Maklane's Better Zone Total Overhaul. A to dlaczego? Maklane jest twórcą modów, który ma na swoim koncie wiele, wiele modyfikacji do Stalkera i są to na przykład usprawnienia, jeśli chodzi o balistykę, bronię, o udźwig, o zachowanie mutantów, dostosowanie różnych wartości. Maklane's Better Zone Total Overhaul mamy do czynienia z połączeniem chyba 5 czy więcej modyfikacji, które sprawiają, że zona i jej przygody w zonie są zwyczajnie przyjemniejsze, ale pod tym względem survivalowym. Gra zdecydowanie jest trudniejsza. Ostrzegam, dostajecie mocniejszy wpierdziel, ale również jesteście w stanie dużo szybciej zabijać przeciwników. Koniec już z głupimi walkami, gdzie po prostu strzelasz do kogoś, kończy ci się amunicja, musisz przeładować, w międzyczasie leczyć się i znowu kolejny magazynek i leczysz się i tak w kółko, dopóki walka się skończy. Tutaj walka nabiera naprawdę głębi i taktyczności, ponieważ mamy do czynienia z kilkoma modyfikacjami w jednym pliku. Dlaczego jest troszeczkę trudniej? Ponieważ tylko i wyłącznie apteczki was leczą. W oryginale na przykład chleby, jedzenia, kiełbasy i tak dalej przywracają zdrowie. W tym momencie już nie. Przywracają naprawdę minimalną ilość, więc już nie można się leczyć tymi przedmiotami, zupełnie tak jak bandażem, który służy tylko i wyłącznie do zatamowania krwawienia. Również nasza postać staje się dużo bardziej niebezpieczna, ponieważ obrażenia, jakie zadajemy, są o 21% większe, ale uwaga, obrażenia NPC-ów również wzrastają o 39%, zredukowano ich pulę życia o 17%, Co masa jest tutaj tego, słuchajcie, linki są w opisie, będziecie mogli przeczytać te wszystkie balansujące rzeczy. I ja zdecydowanie uwielbiam tą modyfikację, bo po prostu czujesz, jakbyś rzeczywiście walczył w bardziej realistycznym settingu niż wywalanie w te gąbki damage'owe. Po prostu czasami mutanty potrafią przyjąć zbyt wiele i walka staje się frustrująca. Tak jak mówiłem, biegniesz, leczysz się, trochę strzelasz, jeden, drugi, piąty magazynek i nadal się leczysz. No tutaj zdecydowanie te walki dużo, dużo więcej satysfakcji dają. Pamiętajcie, że nie tylko zachowania NPC-ów i te wszystkie wartości zostały dostosowane, również jeśli chodzi o amunicję i bronię, bardzo dużo osób chwali sobie tę modyfikację. I tak jak mówiłem, jeśli na przykład chcielibyście tylko i wyłącznie skorzystać Maklane'a, jeśli chodzi o mod modyfikujący bronię i zachowanie broni, możecie po prostu kliknąć na tego twórcę The Real Maklane i wybrać 5 chyba jest modów, tutaj w tej paczce są złączone w jeden. Naprawdę to jest jeden plik, fantastyczne rozwiązanie, który to sprawi, że wasza przygoda w zonie będzie bardziej realistyczna, bardziej stresująca, ale również będzie dawała dużo, dużo więcej satysfakcji. Także mutanty stają się, jak sam twórca nazywa, strach i fair, czyli po prostu sprawiedliwe są, ale również są przerażające. Dlatego nadal walka z mutantami jest intensywna, ale nie frustrująca, że po prostu walimy teraz do tej pijawki, czy cokolwiek wyskoczyło w nieskończoność, a ona i tak nas dziabnie i po prostu musimy tańcować, próbując się uleczyć. Naprawdę, naprawdę jest spina i po prostu te wszystkie wartości są dostosowane, często zwiększając umiejętności danego mutanta, no ale łatwiej jest go ubić i on też jest dużo, dużo bardziej niebezpieczny, jeśli chodzi o damage dla nas. Wszystkie wartości macie tutaj opisane w tym modzie. Naprawdę, naprawdę jedna paczka, która wiele, wiele wnosi życia, stresu i przyjemności czerpanej z rozgrywki. Niestety, czego nie zmienia ta modyfikacja, to tego, jak szybko psuje się nasz sprzęt, dlatego ja używam Degradacja by Vaxis. Jest to zupdate'owana rzecz, gość naprawdę od samego początku, jak tylko Stalker wyszedł, taką modyfikację zrobił i to działa przepięknie. Dlatego jeśli denerwuje was to, że wasz sprzęt psuje się dosłownie po kilku strzałach, po kilku starciach, to zdecydowanie polecam wgrać sobie tego moda na degradację. No i również tutaj, co mówiłem w ostatnim materiale, długość dnia i nocy. No mnie to jest coś takiego, co mnie denerwuje, że to zbyt szybko Mija ten dzień i musiałem chwilę poszukać Longer Days, ponieważ mój poprzedni mod, który być może widzieliście w ostatnim wideo o modyfikacjach, zwyczajnie crashował grę, dlatego też mam nową, ulepszoną wersję tego moda, znalazłem. Właśnie jest to inny mod, ale robi to samo, wydłuża wam dzień i troszeczkę też możecie sobie wydłużyć sprint, co moim zdaniem też ułatwia trochę rozgrywkę. Oczywiście, jeśli chodzi o te balansujące zmiany, zwiększony jest też trochę udźwig w Maklane, więc połączone to ze sprintem fajnie to się razem mieli. Przede wszystkim ja testując te mody brałem pod uwagę to, żeby zredukować frustrację, jaka wynika z na przykład zapełniającego się zbyt szybko ekwipunku, ale nie pójść w tę okrutną stronę, że mogę 1000 armorów i broni przeciwników ładować do plecaka. Także ten balans, żeby poczuć tą też management z tego ekwipunku, że muszę nadal wybierać, co zabiorę ze sobą, a co porzucę na mojej ekspedycji, tutaj cały czas jest. Mimo wszystko ten sprint i długie dni no, dodają dla mnie wartości, jeśli o to chodzi, bo naprawdę, naprawdę przydają się te długie dni. Pamiętajcie, że wydłuży wam to też noce. Co męczyło mnie najbardziej, to w momencie, kiedy gramy tym byłym wojskowym i dochodzimy do murka, który jest po nasze cycki, już nie możemy go przeskoczyć, ani przegramolić się, przerzucić plecak. No po prostu jest to przeszkoda nie do przejścia, dlatego najpopularniejszy ledge grabber, czyli łapanie się za te krawędzie, że możemy przeskikać przez zwyczajnie przeszkody, które powinniśmy móc organicznie ominąć, nawet przerzucając plecak. No po prostu to bardzo mnie denerwowało, gdzie naprawdę płotek malutki, ale już jesteś zablokowany i nie możesz przejść, dlatego od Kenny'ego najlepsza modyfikacja, najczęściej aktualizowana. Możecie wybrać sobie tam po prostu rodzaj tego. W wielu przypadkach tak jest, jeśli chodzi też o noce i dnie wydłużone. Możecie wybrać sobie, czy chcecie o połowę wydłużone dni, trzykrotnie i tak dalej. Także wystarczy wybrać konkretny plik, jaki was interesuje i wtedy wrzucić w ten folder i tak samo jest z Ledge Grabberem. Ja wybrałem tą drugą opcję chyba, czyli tak wszystko po mniej więcej na wysokości wzroku naszej postaci możemy przez to przeskoczyć. Jest jeszcze wersja parkour, gdzie można naprawdę łapać się dość wysoko, ale wtedy po prostu wszelkiego rodzaju zagadki, gdzie zwyczajnie trzeba skakać, no tracą sens. Dlatego ja wybrałem tą średnią wersję, jeśli chodzi o ledge grabbing. No i przejdźmy już do wspaniałych czerwonych świąt. Czerwony to chyba kolor świąteczny, tak? No przynajmniej mnie się tak kojarzy. I również w Stalkerze więcej, żeby było tej czerwieni, czyli słuchajcie, Zone Painter. Po prostu kiedy będziemy strzelać do naszych przeciwników, Sika i tryska z nich krew dużo bardziej obficie, a właściwie zostają kałuże na wszelkich powierzchniach. Dużo bardziej imersyjna sprawa. Nie jest to tak przesadzone, ale zdecydowanie dokłada troszeczkę klimatu i atmosfery. I pamiętajcie, że od tego samego twórcy również jest modyfikacja na bardziej krwawe i realistyczne obrażenia, które widzimy na ciałach naszych przeciwników. Polecam te dwie modyfikacje. Słuchajcie, na koniec mam taki bonusik, ponieważ no A-Life w jakimś tam stopniu ożyło po ostatnich patchach, jednakże jest tutaj taka modyfikacja jak SHAY's, <laughs> tak, SHAY's, ja wiem, że <laughs> źle to brzmi, ale SHAY's Living Zone, po prostu polecam tę modyfikację, która współgra tak w ogóle z tymi wszystkimi modami, które już wymieniałem i jest to bonus, ponieważ wiem, że dużo modyfikacji zmieniających A-Life po prostu się gryzie. Natomiast ta modyfikacja jest polecana przez Maklane'a również i jest to, z tego co czytałem, oficjalna modyfikacja dewelopera, który jakby eksperymentalnie testuje różnego rodzaju zaimplementowane rozwiązania, które później prawdopodobnie i tak trafiają do gry jako rozszerzenie A-Life, więc prawdopodobnie korzystając z tego moda możemy <laughs> no, zobaczyć albo przyczynić się do lepszego rozwinięcia systemu A-Life. W każdym razie zmodyfikowany system A-Life, jeśli chcecie się pobawić, polecałbym nie korzystać na razie i zobaczyć, jak no, waniliowo to wygląda po tych wszystkich patchach, a jeśli będziecie chcieli przeżyć przygodę i zobaczyć, jak wygląda ten Living Zone od Shaya, to zapraszam po tę modyfikację. Możecie też wybrać różną konfigurację tych modów, czyli będzie się działo co 2 minuty coś, albo bardziej klimatyczny, stalkerowski, taki, że czuć to, że zona jest praktycznie opustoszała, ale nadal coś tam się dzieje. Także polecam serdecznie przetestować tęże modyfikację. No i słuchajcie, najserdeczniejsze życzenia. Zapraszam Was oczywiście na livestream na Twitch TV Tagard. Będziemy robić jakieś dziwne, szalone rzeczy podczas świąt, prawdopodobnie odpoczywać, grać w Stalkera, grać w Path of Exile. Zapraszam Was serdecznie, odpocznijcie w te święta, bądźcie dla siebie mili w komentarzach. Wszystkiego, wszystkiego najlepszego i do zobaczenia w następnym materiale. Na razie.